Cześć kochani, witam was w nowym vlogu. Dzisiaj jest niedziela, co oznacza, że jest trzeci dzień festiwalu, bo tak jak wcześniej we vlogu nie powiedziałam, gdzie jedziemy, tak jesteśmy w Łodzi. I nie nagrywałam nic tam z piątku i z wczoraj, bo w piątek byliśmy na koncercie e, głównie Smolastego i White'a, a wczoraj nie byliśmy. Siedzieliśmy sobie na spokojnie pod manufakturą i chcieliśmy tak sobie spokojnie spędzić wieczór, także wczoraj koncerty nas ominęły. <laughs> Teraz idziemy na koncert Oskara. <laughs> Nie mogę się doczekać, bo, bo bardzo lubię jego piosenki. Nie wiem, czy mnie słychać, bo wieje wiatr, także zaraz się dalej do was odezwę. I wczoraj właśnie sobie siedzieliśmy tam pod manufakturą. Ja jeszcze byłam z Lilusią, <laughs> także ona też spędziła sobie z nami czas i nie siedziała sama w domu. I później jeszcze do nas dołączyli nasi znajomi, także siedzieliśmy dość późno, chociaż nie było aż tak późno, ale trochę posiedzieliśmy. I dzisiaj też są niby fajne koncerty, znaczy bo tak, są trzy sceny. My teraz idziemy pod manufakturę, bo tam właśnie będzie Oskar, a pod główną sceną, czyli jakieś tam, nie wiem, pół godziny drogi tam jest coś takiego, no to tam dzisiaj gra Kizo i Young Leosia. I szczerze mówiąc bardzo chciałam się wybrać e, na te koncerty, ale nie wiem, my już się zmęczyliśmy w sumie tymi koncertami, co były w piątek, bo tyle ludzi było, że to po prostu tragedia, a wczoraj było ponoć jeszcze więcej, także dzisiaj podejrzewam, że będzie multum. Bo wczoraj w sumie nikogo takiego ciekawego nie było, także, także tak. I dzisiaj też już jest inna pogoda, bo jeszcze wczoraj nas złapała taka ulewa, jak wracaliśmy, że masakra. Ale dzisiaj jest przyjemna pogoda, bo jest chłodniej i dalej jest słoneczko, także fajnie. I trochę jest mi szkoda, że nic wam nie, nie ponagrywałam w piątek, ale też no jak byliśmy na tych koncertach, to to nie mogłabym tak naprawdę nic praktycznie nagrywać, bo te piosenki by leciały i potem bym <laughs> dostała ograniczenie na film. Także dzisiaj wam coś ponagrywam, ale po prostu mało i pewnie podłożę jakąś inną piosenkę, żeby potem nie było problemów. A jeśli kogoś by interesowało e, relacja z tego koncertu, to wstawiałam co nieco na Instagrama i jeszcze dzisiaj pewnie też coś wstawię, także jak coś, to zapraszam. Nie no, poważnie, bo tutaj wolę nie nagrywać i nie wstawiać za bardzo, żeby nie było problemów, a tam na spokojnie, także zapraszam was na mojego Instagrama. <laughs> I jeszcze jeśli chodzi o jutrzejszy dzień, to zostajemy do jakiejś piętnastej, nie pamiętam, o której mamy pociąg dokładnie, ale jedziemy jakoś właśnie mniej więcej w południe. Mamy godzinkę z przesiadką w Warszawie, więc Lilusia sobie wyjdzie na spokojnie, się załatwi. I potem wsiadamy z powrotem i jedziemy dalej już do domu. <laughs> Niestety strasznie szybko minął ten czas, ale było bardzo fajnie. Dobra, idziemy dalej cały czas. Ile nam zostało drogi?
Z dwadzieścia.
Z dwadzieścia minut jeszcze? Dobra, to my jeszcze tak mamy piętnaście dwadzieścia minut drogi, także ja kończę, bo już ciężko mi się mówi.
Jesteśmy już po koncercie. Nie mogę w dalszym ciągu nagrywać, bo teraz gra Lady Pank i po prostu dalej mogą mi ograniczyć filmik, dlatego po prostu odezwę się później. Idziemy właśnie na Plac Wolności, a tak naprawdę tylko przechodzimy przez niego, bo idziemy w kierunku Piotrkowskiej i sobie trochę pochodzimy i lecimy już do domu. Na szczęście tu jeszcze nie jest aż tak dużo ludzi, ale to, co było przed chwilą, to tragedia. A to jest tak ślicznie, wszystko podświetlone ładnie. Ostatecznie nie byliśmy na żadnym innym koncercie dzisiaj oprócz właśnie Oskara, ale szczerze mówiąc to mi wystarczyło, byłam zadowolona i nie potrzebowałam już lecieć, nie wiadomo jak tam, żeby pójść na tego Okizo i na Young Leosie. Ogólnie dzisiaj jest tak strasznie zimno. Jak siedzieliśmy w tym Bobby Burgerze, to już po prostu tak marzliśmy. Teraz już tutaj, gdzie jesteśmy, nie jest aż tak zimno, ale tam to O, masakra, ja i tak jestem podziębiona, więc nie wiem, czy nie będę chora jeszcze. Koncert Oskara mi się tak podobał, było tak cudownie. Oprócz jednego małego albo i ogromnego szczegółu, przez który mieliśmy dość, bo trafiła nam się obok pewna dziewczyna, która co sekundę dosłownie tak piszczała do niego strasznie, że uszy pękały po prostu i to tak dosłownie, naprawdę. Jeszcze z takim czymś się nigdy nie spotkałam, ja rozumiem tam krzyczenie i tak dalej, spoko, ale ona dosłownie tak piszczała na, nad uchem i na przykład jak e, nagrywałam jakiś fajny moment, to po prostu wyjdzie tak, że nie będzie tego Oskara na filmiku, tylko będzie słychać jej pisk i to jest najgorsze. A ja bardzo lubię jego całą twórczość i jego głos i całą tą otoczkę wokalną. I chciałam sobie nagrać takie najlepsze momenty i w tych najlepszych momentach właśnie słychać głównie ją. Ale tak czy siak jestem bardzo zadowolona i cieszę się, że tam byliśmy, chociaż on też za miesiąc będzie w moim mieście rodzinnym i bardzo możliwe, że tam będę, ale no nie wiem, fajnie, jestem zadowolona. I jeszcze był moment, kiedy się wzruszyłam delikatnie, ale tak jak już powiedziałam, no uwielbiam jego całą otoczkę tą wokalną, ale też teksty, które są tam w niektórych piosenkach, w tych bardziej takich wrażliwych i dlatego tak wyszło. Ale ja też bardzo emocjonalnie podchodziłam do tego całego koncertu, całego występu, dlatego też się samej sobie nie dziwię i po prostu stwierdziłam, że dobra, dam upust tym emocjom, które odczuwałam, bo byłam cała jakaś taka, nie wiem, po prostu cała byłam w emocjach i też ręce mi się trzęsły, nie wiem dlaczego, ale po prostu jego twórczość mnie wzrusza. I dzisiejszy wieczór był zdecydowanie taki spokojniejszy, chociaż wczoraj też było bardzo spokojnie, bo wczoraj właśnie ominęliśmy te koncerty wszystkie. I w sumie to pół wieczoru wczoraj przesiedzieliśmy właśnie w tym Bobby Burgerze, tak samo jak dzisiaj. E, tylko że tam potem właśnie do nas dojechali znajomi, także było już ciekawie i też potem tam były imprezki e, przy tej manufakturze, także tak, my już jesteśmy niedaleko domu, także odezwę się do was już jutro, bo niedługo będziemy w domku i się ogarnę już do spania, chociaż jeszcze spać nie pójdę, jest dwudziesta druga, jest dwudziesta druga, my już idziemy do spania. Masakra. Już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć Lilusię, bo chociaż dzisiaj nie zostawiliśmy jej na nie wiadomo ile godzin, tak na pewno już na mnie czeka i się jak zwykle ucieszy, jak przyjdę, także idziemy. Widzimy się jutro, pa pa! Już jesteśmy spakowani, także ruszamy na dworzec i wracamy do domu, chociaż się nie cieszę za bardzo, ale no już trzeba.
Dojechaliśmy właśnie do Warszawy, mamy jeszcze tak mniej więcej pół godzinki, także zaraz może gdzieś usiądziemy, chociaż takie słońce świeci, to jest tak gorąco. Eee, I co? I jedziemy dalej, jedziemy do domu, potem jeszcze będę musiała zrobić zakupy, bo nic nie mam w domu do jedzenia, także jeszcze przede mną trochę do roboty rzeczy. I też bardzo szybko nam minęła ta podróż, ale w sumie jechaliśmy jakoś półtorej godzinki, także też fajnie, ja sobie jeszcze przysnęłam w trakcie, także czuję się od razu lepiej. Witam Was już z domu, przyjechałam, dotarłam, <laughs> byłam na zakupach, tak jak wcześniej mówiłam. I co, chciałabym tak w skrócie podsumować e, cały ten wyjazd. Mm, jestem już strasznie zmęczona, także tak postaram się też nie za dużo, bo już nie mam siły i tak ciężko mi się jakoś, nie wiem, rozmawia, więc... Bo w piątek byliśmy właśnie na tym White'cie i na, i na kim jeszcze? Na Smolastym byliśmy, na koncertach, no nie? I jakoś mam wrażenie, dalej jakby odnosząc się do tego Oscara, do koncertu Oscara, to mam wrażenie, że choć na tamtych koncertach się bawiłam super, tak ten koncert Oscara jakoś najbardziej oddał mi cały, nie wiem, nie to, że klimat tego całego festiwalu, tylko najbardziej czuję się taka spełniona po tym koncercie, nie wiem, czy mnie zrozumiecie. Bo tam na White'cie i na Smolastym się spoko wybawiłam i tak dalej, było fajnie, ale jakoś tak mam wrażenie, że już bardziej moje klimaty to zaczynają być takie jak właśnie koncert tego Oscara i tak dalej, więc nie wiem, czy ja już po prostu robię się stara, <laughs> czy nie wiem, bo dosłownie nie chciało nam się iść już na tego Kizo, na Young Leosia, chociaż nigdy na ich koncertach nie byłam, no nie? Więc e, też miałam takie, że chciałabym, ale myślę, że zdecydowanie bardziej na przykład, nie wiem, jeszcze te dwa lata wstecz, gdybym wiedziała, że nie wiem, na przykład po jakimś tam koncercie będą jeszcze inne koncerty, tylko trochę dalej, nie odpuściłabym. Leciałabym, byleby po prostu pójść na te koncerty i, i koniec by było, no nie? A teraz już miałam takie, że nie, nie chce mi się po prostu i już wolę tak spokojnie sobie fajnie spędzić czas. I tak mi jakoś, nie wiem, przykro, że już wróciliśmy, chociaż byliśmy tam dość sporo czasu, no bo prawie, że tydzień, chociaż no nie do końca, połowy tygodnia, także nie za mało, nie za dużo, idealnie, ale jakoś chciałabym tam wrócić jeszcze raz, bo lubię tam być i fajnie tam jest, tak samo jak w Warszawie też lubię być, chociaż dzisiaj byliśmy właśnie tylko przejazdem, no bo była ta przerwa, żeby tam Lilusia się załatwiła i na jakieś tam małe wyjście na zewnątrz.
I co? I to tyle. Mam nadzieję, że widzimy się na następnym jakimś wyjeździe, bo ja tak mam, że jak na przykład gdzieś wyjeżdżam, to okej, fajnie jest wrócić już do siebie do domu, ale jak tak już potem za długo znowu się siedzi w tym domu, tym bardziej, że jesień, zima, no to zazwyczaj tak jest, więc yy, chciałabym już gdzieś jechać, po prostu chciałabym już gdzieś jechać, gdziekolwiek, byleby, znaczy nie, może dobra, nie właśnie nie już, tylko po prostu parę dni odpocząć i mogę dalej. <laughs> Ale nie wiem, czy tak będzie. Tak czy siak, dziękuję Wam za oglądanie tych dwóch filmików z tego całego mojego wyjazdu. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się to oglądało. Byłoby mi bardzo miło też, gdybyście coś po sobie tutaj zostawili, jeśli Wam się podobało. A ja dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia, bo pewnie widzimy się niebawem. Także pa!